Lider to narzędzie analityczne dostarczające kadrze zarządzającej spersonalizowanych informacji, które są dostępne za pośrednictwem strony internetowej, wysyłane na maila lub SMS-em. Jest to świetne narzędzie do budowania kart analitycznych, które pozwalają w szybki sposób otrzymać zagregowane informacje w postaci tabel i wykresów, a następnie w razie potrzeby sięgnąć po szczegółowe dane ukryte za internetowymi linkami odsyłaczami. Lider umożliwia porównywanie ze sobą dowolnych danych znajdujących się w bazach systemu Rekord ERP oraz ich prezentację na pulpitach. Dostępne w programie różnorodne zestawienia, których tworzenie umożliwia dostarczane z programem narzędzie o nazwie e-widok, pozwalają na jego pełne dostosowanie do potrzeb klienta. Lider to efektywność, oszczędność i terminowość. Przyczyniając się do modernizacji zarządzania, podnosi on transparentność i jakość działań. Decyzje podejmowane są świadomie dzięki centralnej kontroli i analizie trendów, a szybka identyfikacja zagrożeń umożliwia wdrożenie właściwych działań zapobiegawczych.